Hej, no ja teraz jestem u Bartka i...
Siemanko, no ogólnie, no dzisiaj musimy troszkę się tak tłumaczyć, dlaczego tak dawno filmów moich nie było ogólnie też, ale no też trochę od Leny nie było długo filmów, trochę już trochę długo była taka trochę przerwa, ale to będziecie wiedzieć, dlaczego to jest spowodowane i zaraz wam wszystko tłumaczę. Ogólnie przez to, że no jakby obydwoje nie nagrywaliśmy, to też było spowodowane tym. No co, przyznaj się, co zrobiłaś, no.
A ty przyznaj się, co ty zrobiłeś?
Dobra. To wszystko. Lena mi
Bo ogólnie to jak ja byłam twoją dziewczyną, to po prostu ty w szkole do mnie nie chodziłeś, nie pytałeś się o mnie, tylko cały czas z Karolem, z Karolem i z Karolem.
No wiecie, że to też tak, ale no jakby to jest trochę wiadomo, ale ogólnie wiadomo, że było to napisane i normalnie Lena pisze, zrywam z tobą. No przyznaj się do tego, że tak zrobiłaś.
No bo ja ci już powiedziałam, z jakiego powodu.
No wiadomo z jakiego powodu, ale jakby tu teraz nie można już nic w ogóle, bo my się jakoś pogodziliśmy, nie wiem jak, po takiej mocnej kłótni, ale ogólnie no tak. Powiem, że nie wiem, jak my to zrobiliśmy, prawda?
Normalnie.
No.
Na razie swoich twarz nie odkrywamy.
Nie, nie, bo ja już kurna miałam problemy same, że zrobiłem, żeby ten kanał się nie usuwał. Ja mam same problemy.
No ja prawie też. Trzeba się wypowiadać.
To ogólnie jest koniec odcinka.
Nie, nie koniec.
Dzisiaj będzie ogólnie jeszcze jakiś po prostu taniec. No i wiadomo, dobra.
No teraz, zaraz, dzisiaj.
Dobra, pa pa!
Pa!